Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna część nauki bezpiecznego padania, pad w bok. Zaczynamy to ćwiczenie od leżenia tutaj na plecach, leżenia tyłem i wzniesienia nóg w górę i przemieszczania swojego ciała raz w prawo, raz w lewo. A więc wygląda to w ten sposób. Hop, hop, hop. Popatrzcie, jak będzie wyglądało to ćwiczenie z boku. Pamiętamy o układzie naszych dłoni, rąk pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Wznos nóg w górę i raz upadamy w jedną stronę, raz upadamy w drugą stronę, przenosząc prawą nogę w prawo i prawą rękę tutaj, uderzając, jeśli upadamy w prawą stronę, lub robiąc to samo w lewą stronę, prawda? Teraz popatrzcie, jeżeli upadamy w prawo, to nasza lewa ręka trzyma tutaj się mniej więcej na środku brzucha, na wysokości pępka. A więc na początku zrobimy to ćwiczenie właśnie w taki sposób przygotowawczy. Tutaj, hop. Popatrzcie teraz z drugiej strony. Robimy to samo ćwiczenie pad w lewo, przygotowawcze, a więc nogi do góry, prawa dłoń tutaj na pępku, na brzuchu i robimy pad. Lewa noga prosto, równolegle do naszej ręki, a prawa noga, stopa upada w bezpieczny sposób, tutaj, prawda? Więc popatrzcie, hop, w taki sposób. Jeszcze raz, hop. Tak jest. To jest pierwsze wstępne ćwiczenie. Jeżeli już dojdziecie do sprawności, do, yy, jak złapiecie, jak to wszystko wygląda, proponuję to ćwiczenie robić z pozycji takiego przykucnięcia kucku, kucka. I to samo, zaczynamy z prawej strony, wyciągamy prawą rączkę do przodu, lewa trzyma się tutaj na wysokości, nie wiem, naszego pępka i prawą nogę do przodu i przesuwamy tą prawą rękę i prawą nogę w lewo, po czym upadamy bezpiecznie na podłoże. Pamiętajcie o tym, żeby głowa była podniesiona do góry, żeby broda też dotykała tutaj waszej piersi. Popatrzcie jeszcze raz, to ćwiczenie to jest troszeczkę trudniejsze ćwiczenie, ale też do wykonania. Popatrzcie. Lewa dłoń tutaj na wysokości pępka, prawa noga wysunięta, prawa ręka. Upadamy bezpiecznie, prawda? W taki sposób. I to samo powtarzamy ćwiczenie, robiąc w lewą stronę, bo zawsze pamiętać trzeba, że wykonujemy ćwiczenie na obie strony, na lewą i na prawą, więc jeśli będę wykonywał pad w lewą stronę, wyciągam lewą dłoń, lewą rękę, lewą nogę prawą kładę na pępek I upadam bezpiecznie w taki sposób. Popatrzcie dalej, to samo. Powtarzam to ćwiczenie. Raz jeszcze. Wyciągam. Hop. Padam. Przypominam o, o tym, że głowa zawsze jest w górze. Broda przy klatce piersiowej. Nigdy nie dotykamy, nie dotykamy maty, żeby po prostu sobie tej głowy nie uszkodzić. I trzecie ćwiczenie, najtrudniejsze. A więc jak dojdziecie do wprawy, to wykonujemy to z pozycji stojącej, ze stójki tak zwanej. Można sobie leciutko nogi obniżyć, prawda? Więc najpierw w prawo, w lewo, to samo. Lewa dłoń tutaj na wysokości pępka brzucha i robimy to ćwiczenie. Upadamy bezpiecznie w taki sposób. Zobaczcie, w drugą stronę. Upadamy bezpiecznie, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Dziękuję. Zapraszam do, na kolejne części.